Zwalniają, omijają ich jak się da, mimo że ci kretyni stoją i machają, bo przecież jedzie samochód po nowej drodze. Fajne, nie?
Ale to syf.
Cześć kochani, wiem, czekacie na odcinek z moim samochodem, bo obiecałem, że będzie, ale naprawdę czasami przychodzą takie dni jak 4 października i po prostu głowa wybucha. Nie mogę, no nie mogę tego nie skomentować. Oni tam muszą mieć jakąś piątą kolumnę, jakiegoś kreta w tym Ministerstwie Infrastruktury. Do czego zmierzam? 4 październik, pan prezydent Duda zapieprza 300 km pod Kraków, żeby otworzyć 13-kilometrowy odcinek S7 drogi, która, jeżeli mnie pamięć nie myli, miała być gotowa w 2020 roku. Cała droga, nie ten odcinek. Ale już pal licho, 16 urzędników państwowych, <laughs> w tym prezydent i minister infrastruktury, otwiera ten odcinek. I dobra, to już jest, że tak powiem, w polskiej tradycji wpisane, ale potem Ministerstwo Infrastruktury wrzuca takiego oto tweeta, którego wam pokażę. No i ja nie wiem, no mi mózg wybucha. Zobaczcie, jakaś banda idiotów stoi na poboczu i macha do kierowców, którzy walą 120 km na godzinę po ekspresówce, jakby się wytoczyła z wycieczki szkolnej i każdemu chciałoby się siku. <laughs> Pierwsze, co przejeżdża, to jest oczywiście radiowóz, który w ogóle na to nie reaguje, no bo jak ma zareagować, skoro wśród tych kretynów stoi pan minister Adamczyk, czyli minister infrastruktury, który jako człowiek odpowiedzialny w Polsce za bezpieczeństwo drogowe stoi sobie właśnie na obszarze wyłączonym z ruchu, czyli tej takiej wypaskowanej nawierzchni, a idioci, którzy go kręcą, żeby to potem opublikować, najpewniej z Ministerstwa Infrastruktury właśnie, łażą sobie jak gdyby nigdy <laughs> nic po pasie zjazdowym z tej ekspresówki. Ludzie, ja nie potrafię po prostu tego skomentować. Pan Adamczyk to jest ta sama postać, która właśnie szykuje jako minister infrastruktury cały ten resort, szykuje właśnie podwyżkę mandatów, no bo przecież polscy kierowcy to są debile, oni nie potrafią się zachować na drogach i trzeba te mandaty podnieść co najmniej do 1000, a najlepiej 3 albo 5 tysięcy złotych. No tak, no jak widać, nie potrafimy się kompletnie zachować na drogach ekspresowych. Na szczęście nikt tam nie doznał uszczerbku na zdrowiu, dzięki temu, że polscy kierowcy po prostu widząc bandę idiotów na prawym pasie, w zasadzie no na poboczu, przyznajmy to, drogi ekspresowej, zwalniają, omijają ich jak się da, mimo że ci kretyni stoją i Machają, bo przecież jedzie samochód po nowej drodze. Fajne, nie? Zastanawiam się, jakby to puścić na przykład, nie wiem, w CNN albo w BBC, co by sobie o Polsce pomyśleli. Przyjechał prezydent, 17 urzędników czy 16 państwowych otwierało 13-kilometrowy kawałek drogi. No to chyba taka droga ekspresowa rzeczywiście musi być jakimś wydarzeniem w Polsce, a może chodzi po prostu o to, że ma asfalt. Ja nie wiem, co by mogło być jeszcze dalej. W ogóle dzięki Bogu, że pierwszy przejeżdża radiowóz, bo po takim wstępie to ja bym się tam spodziewał jakiegoś rumuńskiego biednego chłopca z laską, który pędzi kozy albo krowy. Także nie było źle, bo tam nawet BMK jakaś przejechała. A propos BMki, to jeszcze mi brakuje tego, żeby tam z Adamczykiem stał pan prezydent Duda i łapał stopa, bo 20 metrów dalej stoi jego BMK z rozpieprzoną oponą, którą wygrzebali ze śmietnika, no i pękła. Także no, ja nie mam słów, jeżeli chodzi o Polskę, ja nie mam słów, jeżeli chodzi, przepraszam o tą Polskę, bo ja się wstydzę trochę, wiecie. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy my nie mieli kompleksów, no ale <laughs> no popatrzcie na to, co się dzieje, to naprawdę, to musi być piąta kolumna. No mi naprawdę jest wstyd jako obywatelowi tego kraju, że takie rzeczy się u nas dzieją i to idzie w mediach, to się gdzieś tam, nie daj Boże, rozlewa na Europę albo dalej. I tak się zastanawiałem, co jeszcze bardziej polskiego można by było zamieścić w tym obrazku, jeżeli chodzi o drogi. No i jedyne, co mi przyszło do głowy, to to, że na końcu, jak już przelatują te wszystkie samochody, powinny tędy przejechać jeszcze zmodernizowane naszymi siłami Bumaru Łabędy T-72 i tą drogę w pizdu zaorać. Powiem wam, że byłem kiedyś w Bumarze Łabędach i jak znam życie, to tak się nie stało tylko z tego względu, że nie wyrobili się w czasie i po prostu tych czołgów zabrakło. To nie jest odcinek, to jest taka luźna wrzuta, która po prostu naszła mnie gdzieś tam, patrząc na to wszystko dookoła. Ja naprawdę nie mam słów w tej chwili. Trzymajcie się ciepło. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.